18:07 zapis GG, kurwa, purchawa. Nie, proszę, nie!
Kurwa, być na Zjeb.
No nie, kurwa! Mixon, powiedz, że na Noble zapisałeś.
Czego? Aż kurwa sobie sprawdzę mapkę.
Dobrze jebać, Noble. Stary, ja grinduję już, kurwa, już najwyższa pora. Ja siedzę w restauracji, to siedzi dłużej. To, czekaj, to free day raczej. Bo ja sobie zapomniałem. No dobra.